Tak się składa, że pełnię funkcję od dwudziestu kilku lat dyrektora szpitala. Uważam, że jest to wyjątkowa jednostka. Przede wszystkim jeżeli chodzi o mobilność, oddanie pracowników, klimat, jaki stwarzają dla <clears throat> pacjentek, to jest niewątpliwie niepowtarzalna rzecz w tym szpitalu. Natomiast no, bardzo lubię patrzeć na te budynki, które mają sto lat, przeszło sto lat, a jednocześnie tętni w nich nowoczesne życie.
Powiedziałbym, że jest to pewnego rodzaju poza powagą zawodu, że jest to duża przygoda życiowa i dla mnie jednym z takich milszych aspektów zawodu, poza, poza kompetencją, jest kontakt z ludźmi.
Co lubię najbardziej? Możliwość samorealizacji, możliwość wdrażania własnych opinii, gdzie przy dużym wsparciu dyrekcji oraz kolegów, którzy zajmują kierownicze stanowiska, każdy, kto ma coś dobrego do zrobienia i coś, co jest rzeczą nowoczesną, na pewno może to realizować, jeśli ma do tego chęci.
Czuję się emocjonalnie bardzo związany z tą placówką, bo wydaje mi się, że klinika przy Polnej to jest jeden z wiodących ośrodków w zakresie położnictwa i ginekologii w kraju.
Punktem honoru tego zespołu od czasów, które ja pamiętam, czyli od dwudziestu paru lat, było, żeby w każdej dziedzinie, którą zajmuje się szeroko pojęta ginekologia i położnictwo, jak również onkologia ginekologiczna, w każdej dziedzinie powinniśmy się specjalizować i powinniśmy mieć konkurencyjną ofertę pod względem jakości diagnostyki, leczenia w porównaniu do innych tego typu placówek w Polsce.
Całe moje życie, całe moje życie zawodowe związane jest z tym szpitalem. Dlatego, dlatego taka tutaj moje powiązania ze szpitalem. I, i tak e, trudno mi sobie wyobrazić, jakbym się czuła gdzie indziej.
Szpital ten lubię dlatego, że ta praca jest bardzo satysfakcjonująca, dająca wiele satysfakcji i zadowolenia, a poza tym myślę, że jest bardzo pożyteczna.
Na pewno y, sytuacją niezwykle wyjątkową w danym szpitalu, w którym mam przyjemność pracować, jest zespół ludzi. Zespół ludzi i jednocześnie wyposażeni sprzęt, który posiadamy. Myślę, że z takimi ludźmi, w takich warunkach, w których pracujemy, z takim zespołem można zrobić bardzo wiele. I mimo niekiedy trudności, które napotykamy, głównie dotyczących ekonomii, dotyczących problemów ekonomicznych, efekty, które uzyskujemy, myślę, że są wspaniałe i doskonałe.
W tym szpitalu pracuję przeszło dwadzieścia lat. Jestem związany z tym szpitalem, bowiem wcześniej pracowałem w Akademii Medycznej i tutaj mam wielu przyjaciół i bardzo dobrze się w nim pracuje.
Całe swoje zawodowe życie pracuję wśród kobiet. Największym kapitałem tej kliniki jest uroda i urok naszych pań.
Jeżeli chodzi o specyfikę naszego szpitala, polega ona przede wszystkim na tym, że jest działanie interdyscyplinarne w opiece nad kobietą ciężarną i noworodkiem.
Ja w ogóle jestem zafascynowany położnictwem i ginekologią. A ponieważ to jest szpital, który każdemu się kojarzy z tą częścią medycyny, to dla mnie ta fascynacja jest tym większa i oczywiście daje mi dużą satysfakcję. Ja mogę powiedzieć, że praktycznie od wielu, wielu lat w okresie Bożego Narodzenia prawie łzy mi się wyciskają, yy, kiedy odbieram telefon od właśnie tej pierwszej dziewczynki z programu zapłodnienia pozaustrojowego, kiedy ona mi dziękuje za to, że jest na świecie.
Znaczy, za co lubię szpital, tak? Generalnie, że stworzone są dobre warunki pracy, to jest pierwsza rzecz, że pracujemy w nowoczesnym szpitalu, zarówno w sensie bazy technicznej, jak i możliwości klinicznych i naukowych.
No jestem dumny, że mogę pracować w tak dużym i specjalistycznym szpitalu ginekologicznym, jednym z największych w Polsce. I jestem, jestem szczęśliwy, że mogłem w tym szpitalu zdobyć całą swoją wiedzę fachową, rozwijać ją i doprowadzić ją do tego, do tego punktu, w którym jestem w tej chwili.
Za co, za co lubię ten szpital? Dlatego, że jestem od urodzenia związany z tym szpitalem. Tu pracowali moi rodzice, tu ja pracuję, tu mój syn pracował. Urodziłem się po drugiej stronie na Jaskowskiego czterdzieści jeden, czyli po prostu od dzieciństwa patrzyłem w okna sali porodowej i widziałem, i to mnie zawsze dziwiło, dlaczego tam cały czas się pali światło dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także jest to na pewno szpital, z którym jestem związany po prostu no, no, przez całe życie.
Za co lubię ten szpital?
No, w już blisko czterdziestoletniej pracy anestezjologa to mnie się podoba i za to ten szpital lubię, że przychodzi jedna osoba, wychodzą przynajmniej dwie. Prawie zawsze się to udaje.